Tekst manny na 5 grudnia. Wybierzcie sobie dziś, komu chcecie służyć. Ale ja i dom mój będziemy służyli Panu. Jozuego rozdział 24 werset 15. Komentarz parauzyjny. Niech inni czczą kogo chcą i co chcą. My, którzy skosztowaliśmy, że Pan jest łaskawy, którzy poznaliśmy Go przez Jego słowo, przez Jego opatrzności i przez moc Jego ducha, która pobudza nas do nowości życia, nie możemy czynić nic innego, jak tylko czcić naszego Boga. Czcząc Go, musimy Mu bezgranicznie ufać, a ufając Mu bezgranicznie, z zadowoleniem będziemy postępować każdą drogą, którą On nam wyznacza. Ufając i postępując w ten sposób, jesteśmy zadowoleni ze wszystkiego, co nas spotyka, gdyż prowadzi nas Jego ręka. Bądźmy pewni, że postępując w ten sposób za prawdziwym pasterzem, ostatecznie dojdziemy do owczarni Królestwa. W tej pewności mamy radość, pokój i błogosławieństwo serca, i to w domu naszego pielgrzymowania. Komentarz epifaniczny. Wiernych charakteryzuje to, że po rozpoznaniu woli Pana niezwłocznie decydują się ją pełnić. Cechą charakterystyczną częściowo niewiernych jest powstrzymywanie się od pełnienia boskiej woli oraz częściowe chodzenie na kompromis ze złem, nawet po rozpoznaniu woli Pana w odniesieniu do dobra i zła. Chociaż Pan jest nieskwapliwy, ostatecznie zmusi takich do podjęcia decyzji. Tak pokieruje ich doświadczeniami, że będą musieli zdecydować się na czynienie Jego woli lub sprzeciwienie się jej. Niech więc wierni, jak starożytny Jozue, słowem i przykładem zachęcają częściowo niewiernych do podjęcia właściwej decyzji. Bez względu na to, czy ci drudzy przyjmą daną im zachętę, czy nie, niech wierni pod zwierzchnictwem Chrystusa, swojej głowy, nadal pozostają martwymi dla siebie i świata, a żywymi dla Boga. W ten sposób służmy Panu razem z tymi wszystkimi, na których mamy wpływ. Równoległe cytaty, według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwsza Królewska rozdział 18 werset 21, a przystąpiwszy Eliasz do wszystkiego ludu, rzekł: i długoż będziecie chramać na obie strony? Jeśli Pan jest Bogiem, idźcież za Nim, a jeśli Baal, idźcież za Nim. I nie odpowiedział mu lud i słowa.
Ezechiela rozdział 20 werset 39, Wtedy, o domie izraelski. Tak mówi panujący Pan, idźcież, służcie każdy plugawym bałwanom swoim i na potem, ponieważ mnie nie słuchacie, a imienia mego świętego nie kalajcie więcej darami waszymi i plugawymi bałwanami waszymi. Ewangelia Łukasza rozdział 16 werset 13, żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Rzymian rozdział 6 werset 16, pozdrówcie jedni drugich z pocałowaniem świętem. Pozdrawiają was zbory Chrystusowe. Pierwsza Mojżeszowa rozdział 18 werset 19, znam go bowiem, przetoż przykażę synom swoim i domowi swemu po sobie, aby strzegli drogi pańskiej, i czynili sprawiedliwość i sąd, aby przywiódł Pan na Abrahama, co mu powiedział. Ewangelia Jana rozdział 6 wersety od 67 do 69. Wtedy rzekł Jezus do onych 12, Izali i wy chcecie odejść? I odpowiedział mu Szymon Piotr, Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, żeś Ty jest Chrystus, On Syn Boga żywego. Ewangelia Mateusza rozdział 19 wersety od 16 do 22. A oto jeden przystąpiwszy, rzekł mu, Nauczycielu dobry, co dobrego mam czynić, abym miał żywot wieczny? Ale mu on rzekł, przecz mnie zowiesz dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden, to jest Bóg, a jeśli chcesz wnieść do żywota, przestrzegaj przykazań. I rzekł mu, których? A Jezus rzekł, nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił fałszywego świadectwa, czcij ojca twego i matkę, i miłować będziesz bliźniego swego, jako siebie samego. Rzekł mu młodzieniec, tegom wszystkiego przestrzegał od młodości swojej, czegoż mi jeszcze nie dostaje? Rzekł mu Jezus, jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj majętności twoje, i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyszedłszy, naśladuj mnie. A gdy młodzieniec te słowa usłyszał, odszedł smutny, albowiem wiele miał majętności.
Rozdział 26 wersety 33 i 35, a odpowiadając Piotr, rzekł mu, choćby się wszyscy zgorszyli z ciebie, ja się nigdy nie zgorszę. Rzekł mu Piotr, choćbym z tobą miał i umrzeć, nie zaprę się ciebie. Także i wszyscy uczniowie mówili. Jozuego rozdział 24 wersety od 16 do 18. I odpowiedział lud mówiąc, nie daj Boże, abyśmy mieli odstąpić Pana, a służyć Bogom cudzym, albowiem Pan, Bóg nasz, On jest, który nas wywiódł, i ojce nasze z ziemi egipskiej, z domu niewoli, a który uczynił przed oczyma naszymi te znaki wielkie, i strzegł nas we wszystkiej drodze, którąśmy szli, i między wszystkimi narody, przez któreśmy przeszli, i wypędził Pan wszystkie narody, i Amorejczyka mieszkającego w ziemi przed twarzą naszą. A tak my będziemy służyli Panu, bo On jest Bóg nasz. Rozdział 23 werset 15. Przetoż jako się wypełniło nad wami każde słowo dobre, które mówił Pan, Bóg wasz, do was, tak przywiedzie Pan na was każde słowo złe, aż was wytraci z ziemi tej przewybornej, którą wam dał Pan, Bóg wasz. Pierwsza Kronik rozdział 28 werset 9, a ty Salomonie, synu mój, znaj Boga, Ojca Twojego, i służ Mu sercem doskonałym i umysłem dobrowolnym, bo wszystkie serca przegląda Pan, i wszystkie zamysły myśli zna. Jeśli Go szukać będziesz, znajdziesz Go, a jeśli Go opuścisz, odrzuci cię na wieki. Pieśni 160, 1, 8, 14, 78, 130, 136. Wiersze Brzasku, 29. Komu służyć będziemy? Lektura uzupełniająca, reprint numer 4780 A. Pytania, czy w tym tygodniu używałam stanowczości? W jakich okolicznościach? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.